Witam serdecznie z Worms w Niemczech. Nazywam się Georg Garbowski, jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś chciałbym zaprezentować 13. płytę z serii Uzdrawianie kamertonami. I dziś jest to kolejna płyta wydana rok temu, w 2018 roku. Solfeggio. Uzdrawianie kamertonami Solfeggio. Zestaw kamertonów terapeutycznych Solfeggio, który użyję dziś do terapii, jest ostatnim zestawem kamertonów, który używam w czasie moich terapii dźwiękiem. Czyli przeszliśmy już przez wszystkie możliwe zestawy kamertonów i to jest w sumie ostatni zestaw kamertonów terapeutycznych, których ja używam. O częstotliwościach solfeżowych mówi się w ostatnim czasie. Właśnie skąd to się wszystko wzięło? No, można sobie wyobrazić, że na ten temat nawet powstała książka, także no, temat jest bardzo, bardzo obszerny. Ja powiem tylko tyle, że z tego, co mi jest wiadomo, zostały te częstotliwości odkodowane ze Starego Testamentu. Mamy tutaj liczbę 174, to można kreślić trójkąty i to wszystko jakoś ze sobą będzie pasowało. Dźwięk 174, ale jeśli te liczby weźmiemy odwrotnie, to 470, 417, też taka frekwencja jest. To wszystko są wyliczenia matematyczne. Jeśli kogoś to interesuje, to oczywiście jest dużo materiałów na ten temat, ale ja dziś chciałbym się skupić bardziej na przebiegu terapii i jak ta terapia wygląda. Troszkę wygląda to wszystko inaczej od pozostałych terapii. Także tutaj to wszystko będzie pokazane, jak my stosujemy zestaw kamertonów, właśnie w jakiej kolejności i w jaki sposób to używamy. W każdym bądź razie terapia będzie przebiegała po już oczyszczeniu energetycznym zestawem kamertonów Energia 1. To jest taki zestaw oczyszczający aurę, przygotowujący do całej terapii. Ale tutaj każdy kamerton prowadzimy troszkę w inny sposób. I tutaj zaczynamy Od stóp i posuwamy się takim ruchem falowym, zatrzymując się na chwilę przy śledzionie, następnie przy wątrobie. Idziemy dalej takimi ruchami falowymi. Na chwilę można się zatrzymać przy tarczycy. Idziemy dalej i lewe ucho wzdłuż mózgu do prawego ucha i potem ruchami falowymi wzdłuż całego ciała do dołu. I to w ten sposób będzie się odbywało. Jeśli są jakieś inne techniki, oczywiście ja nie mogę nic powiedzieć, ale powiem tylko tyle, że pobierając krew z palca i badając krew pod mikroskopem, prowadzenie terapii właśnie w ten sposób powoduje, że ta krew wygląda najlepiej. Najlepsze efekty terapeutyczne są, a wiadomo, zdrowy układ komórkowy to też zdrowie w całym ciele. Może to następuje z jakimś tam opóźnieniem, ale doprowadzamy organizm właśnie do zdrowia, prowadząc właśnie ten zestaw w ten sposób. Czyli zaczynamy od stóp, ruchami falowymi, wzmacniamy śledzione i wątrobę, które są właśnie, one pracują na dobry stan naszej krwi. Idziemy dalej, zatrzymujemy się na chwilę przy tarczycy z lewej i z prawej strony i lewe ucho nad głową dookoła mózgu, prawe ucho i potem ruchami falowymi wzdłuż całego ciała do dołu. Zaczniemy w czasie dzisiejszej terapii. Użyję też zestawu biorezonans. Są to dwie skrzynki rezonansowe, tak aby wprowadzać mózg w stan uspokojenia, wyciszenia. Jest już nasz biorezonans nastawiony na falę theta, czyli z jednej strony mam ustawiony biorezonans na 256 Hz, z drugiej na 248 i ta różnica powoduje nam nasze 8 Hz i to właśnie jest ta częstotliwość wyciszenia, uspokojenia fal mózgowych. Pamiętajmy, że terapia solfeggio jest taką terapią wyciszającą, uspokajającą. Tak idziemy właśnie w tym kierunku wellness, odpoczynek właśnie, żeby doprowadzić stan do takiego wyciszenia.
Ok, to ja może już rozpocznę od zestawu kamertonów Energia 1. Jest to zestaw z mosiądzu, dźwięki C, CIS i C plus OM i tym zestawem oczyścimy nasze pole energetyczne. Dla wszystkich osób, które tutaj obserwują, oczywiście proponuję, aby połączyć się tutaj z fantomem. Czyli jak to wygląda? No po prostu musimy sobie coś takiego powiedzieć. Moje pole energetyczne łączę tutaj z fantomem, który się znajduje w moim gabinecie i tak będzie można odbierać wszystkie wibracje tak dosyć dogłębnie na swoim polu energii, które znajduje się nad ciałem fizycznym, a uporządkowane pole energii nad ciałem fizycznym będzie przenikało w głąb naszego ciała. Do oczyszczenia pola mogę zastosować oczywiście zestaw kamertonów Energia 1 z aluminium, który ten zestaw jest po prostu bardziej głośny, bardziej donośny. I dla wszystkich osób, które mają jeszcze bardziej zanieczyszczone pole energii, które może się po odczycie przejawiać zaczerwienieniem albo zaczernieniem, jeśli aura jest w kolorze radiestezyjnym, czerwonym lub czarnym, to ja polecę jeszcze jeden zestaw Candida i Herpes. Są takie dwa kamertony, 3016, 5400 Hz i to ten zestaw on sobie poradzi z każdym negatywnym zabarwieniem naszej aury. W tym momencie nastawiamy muzykę CD na utwór numer 1. Wprowadzamy nasz mózg w stan uspokojenia, wyciszenia i tu uaktywniamy od czasu do czasu nasze skrzynki rezonansowe. I rozpoczynamy dostrojenie do częstotliwości solfeżowych. Zaczniemy od dźwięku 174 Hz, a skończymy na kamertonie 1122 Hz. Jest to kamerton mistrzowski.
Utwór numer 2, 285 Hz. Utwór numer 3 to 396 Hz.
Utwór numer 4 to 417 Hz. Numer 5 528. Utwór numer 6 to 639 Hz.
Utwór numer 7 to 741 Hz. Utwór numer 8 to 852 Hz. Utwór numer 9 to 963 Hz.
I utwór numer 10 to 1122 Hz. I tu zostajemy dalej w tonacji i kończymy całą terapię zestawem kamertonów Energia 2, tak aby wyciszyć, uspokoić, wyłagodzić wszystkie nasze komórki poddane wibracjom solfeżowych. I tak proponuję właśnie prowadzić terapię zestawem kamertonów Solfeggio. Oczywiście namawiam na kupno mojej płyty z serii Uzdrawianie kamertonami Solfeggio, ponieważ tutaj mamy tylko urywek tej płyty, a cała płyta to 60 minut i oczywiście można taką płytę już sobie w całości wysłuchać i poddać się tym wibracjom solfeżowym. Pozdrawiam i do widzenia.